Zaczynam dzień od 10-minutowej rozgrzewki. Po nocy mięśnie, stawy i ścięgna są sztywne, a plecak dorzuca kilkanaście kilo obciążenia. Ta gimnastyka rozgrzewa mięśnie, uelastycznia ścięgna i stawy. Poprawia krążenie, pobudza układ nerwowy do działania. Efekt? Mniejsza szansa na skręcenie kostki, ból kolan na zejściach, przeciążenia mięśni i ścięgien. A krok jest lżejszy i ekonomiczniejszy przez cały dzień. Co robię? Kilka krążeń we wszystkich głównych stawach, skrętów, skłonów, wykroków, kilkanaście pompek, przysiadów, a także 2-3 ćwiczenia rozciągające. Czy warto? Oczywiście, że tak. Gimnastyka poranna to najtańsze ubezpieczenie na szlaku. Gwarantujesz sobie mniej kontuzji, lepsze tempo, poprawiasz koordynację. Robisz 10 minut, zyskujesz godziny spokojnego marszu.
Dzień dobry, dzień dobry. Poranek dnia szóstego turystyki górskiej. Siema, siema. Było ciężko wstać, ale udało się, udało się. Dobra, poranna toaleta. I śmigamy, i śmigamy. Kolejny dzień pełen niespodzianek i pięknych widoków. I nie wiadomo czego jeszcze. No i ponownie we wsi jesteśmy. Trzeba było wrócić z kempingu, żeby zrobić małe zakupy w sklepie. No i tutaj szlak. Szlak gdzieś tutaj przy kościele. Chyba z lewej strony idzie. Szlak tu przy kościele z lewej. Leci, więc tu się wrócimy. O, a tu barek, gdzie jedliśmy. A tam się idzie na szlak. Jeszcze do tego wrócimy. A na razie idziemy do sklepu. O, tu jakieś tradycyjna zbiórka siana i przechowywanie.
Nie, to tak układali, żeby szło albo coś. Zobacz, obsypywali to tym.
Ale dziury są jeszcze między tymi, znaczy takie.
No, ciekawe, ciekawe. Trochę w cień. Ale wypas. Hop. Tam stoły, znowu już piknik my mieliśmy. My musimy robić kilometry. No, od godziny idziemy taką leśną ścieżką. Fajnie, przyjemnie się idzie w tym cieniu drzew. Ładnie przebija słoneczko. Jeszcze jakiś kawałek pójdziemy przez las, później trochę odsłoniętego terenu, ale to już będzie później. Ciężkie plecaki, obładowalni trochę jesteśmy, bo jedzenia na 2 dni. Wodę też trzeba nieść, bo dopiero za około 8-9 km będzie następny punkt. A ja lubię dużo pić, więc trzeba nieść. Patrzcie, ktoś puszcza latawce. Nasz cel Hiriberri. 12 kilometrów, 700 metrów. Hola.
Obara 2 km, Hiriberri 5,7 km. Auritz 11,5. No, ładnie, ładnie nam idzie. Dochodzimy do wsi Obara. Ostatnie 2 km to ciężkie zejście taką kamienistą drogą, to tak jakby tędy potoczek spływał. W ogóle jakby tu by było mokro, to by było oj, bardzo, bardzo kiepsko, żeby zejść, niebezpiecznie. Na sucho też można się poślizgnąć na tych kamieniach, ale myślę, że już jesteśmy jakieś, nie wiem, 500 metrów, może niecały kilometr, albo i mniej. A nie, już tu widzę dachy. O, to jakieś 500 metrów jesteśmy we wsi. To jest mała wioseczka. No i jesteśmy. Wcześniej była Bera, a teraz Obara. Elizondo. Fajne nazwy. Opuszczamy już Obarę. Zrobiliśmy tu sobie 40-minutową przerwę przy tawernie jedynej pośród kilku domków. No i wracamy na szlak w kierunku Hiriberri.
Tak jeszcze tylko dopowiem, że w Obara jest punkt wodny. Można sobie za free nabrać wody zimnej, czystej, pitnej. A tutaj parę set metrów za wioską mostek i taka miejscóweczka, że można się wykąpać. 1,5 kilometra. I wchodzimy do Hiriberri. Zobaczymy, jak ta wieś wygląda. O, jest ruch. To jest zabytkowa chatka. Za chwilę będzie druga. I tu powinna być chyba zaraz druga. Jak nie tu, to za następnym domem. Jest. A my gdzieś do centrum. O. Kurczę. Jezu, tutaj są ścieżki. Chodniki między. Chciałem jakoś trzeba... O. 1698. Tu nie wiem, kurwa. Kościół. Nie wiem z czym. Idziemy zobaczyć. Proszę. Można sobie pograć, poćwiczyć. Tu jakieś maty mają. Taki zarąbiste.
Stary kościół. Na razie wszędzie w ciągu dnia, jak przechodzimy przez te wsie, wszystkie kościoły są pozamykane. O, punkt z wodą. Jest woda. Można się umyć. 1895. Jest godzina 17:15. Wszystko pozamykane. Chaty, okiennice. <laughs> Żywego ducha nie widać. Dobra, robimy to odpoczynek. Może zostaniemy na noc tutaj na tej sali. Zobaczymy. Wychodzi na to, że będziemy tutaj spać. O ile nas tutaj nie wyproszą i nie pozamykają drzwi. Oj. Jest nawet prąd. Upał dzisiaj, upał. O, mam taką jedną informację. Dzisiaj minęło nam 100 km na szlaku. Pierwsza setka zaliczona. Dzień szósty turystyki górskiej jest zakończony. Trochę się wydarzyło.
Przez zielony las niosą nogi nas. Taki ciężki plecak, taki ciężki plecak. Ciężki plecak mam, komu go dam? Taki ciężki plecak, taki ciężki plecak.